Dzisiaj, kochani, pokażę Wam, jak zrobić repigmentację włosów e, z różnymi próbkami. Tutaj mamy poziom jedenasty oraz dziewiąty i pokażę Wam, jak e, na tych kolorach wyjdzie, na przykład jeśli zrobimy wstępną repigmentację e, w dwu, dwóch etapach, a jak wyjdzie, jak zrobimy ją w jednej mieszance. Także Wam pokażę. Użyję do tego takich oto kolorów. siedem jeden, siedem czterdzieści cztery plus siedem trzy, dlatego że e, potrzebujemy tutaj uzupełnić złoto i miedź, żeby kolor wyszedł taki jak trzeba. Trójeczka e, na koniec. Teraz sobie namieszamy właśnie. Zrobimy sobie najpierw ten poziom jedenasty i tutaj namieszamy sobie, moi drodzy, namieszamy sobie. Ja oczywiście zrobię to mniej więcej na oko, bo waga mi tego nie zmierzy. Na taką próbkę dajemy sobie siedem trzy, dosłownie tyle. siedem trzy, żeby go było więcej, tak? Bo siedem czterdzieści cztery jest intensywne. Oczywiście jeśli macie siedem czterdzieści, byłoby lepiej. I tego dajemy mniej, o połowę. Te siedem czterdzieści cztery dajemy mniej, o połowę, bo on jest dość intensywny. Dobrze by było, jakby odcień był siedem trzydzieści cztery, e, ale niestety takiego nie mam. I taką mieszankę, moi drodzy, mieszamy sobie bez żadnego utleniacza. Bez żadnego utleniacza. Wiadomo, że jeśli my to mamy nałożyć na y, taką mieszankę z farby, by, wyszłoby to dużo, prawda? Możemy troszeczkę użyć wody zwykłej. Możemy użyć troszeczkę zwykłej wody, żeby ona była troszeczkę taka, yy, żeby Wam się to w ogóle dobrze nakładało, tak? Na skórę, na, na włosy. Także to sobie mieszamy. Ja tutaj nie będę używać żadnej, nic innego. I sobie to nakładamy na, na włosy. Mam nadzieję, że jakoś mi się to dobrze nałoży. Chcę Wam po prostu pokazać, jak wyjdzie taka mieszanka wstępna i później właśnie, albo pokażę Wam tutaj na tym poziomie też, jak wyjdzie właśnie na jedenastce, jak wyjdzie wstępna prepigmenta-, repigmentacja, a jak wyjdzie ona, gdy zrobimy ją e, całą, w sensie wszystko wymieszamy w jednej misce.
Jak te pigmenty się osadzą. Pamiętajcie, że pigmenty nie są inteligentne i one same nie wiedzą, w jakiej kolejności wejść do włosa, w jakich kolorach, jakie pigmenty najpierw mają wejść do włosa, dlatego dobrze jest zrobić właśnie wstępną, e, repigmentację włosa, najpierw wtłoczyć te pigmenty, które są nam potrzebne, a później dopiero nakładamy na to, wyczesujemy po dziesięciu minutach farbę, taki nadmiar jakby z tego wszystkiego i nakładamy kolor docelowy, czyli tutaj będzie siedem jeden z trójeczką wodą. Ale ten kolor musi dziesięć minut odstać. I teraz nakładamy, tutaj nałożyłam tą samą mieszankę, czyli może tak tego nie widzicie dobrze, siedem trzy z siedem czterdzieści cztery i siedem trzy było więcej niż te siedem czterdzieści cztery. Z leciutko kapką wody zwykłej, z kranu oczywiście, żeby to troszkę rozrzedzić, żeby Wam się to dobrze nakładało. Teraz tą samą mieszankę, czyli siedem trzy z siedem czterdzieści cztery kapką wody zwykłej, nakładam na poziom dziewięć trzy. Mogą Wam się tutaj różnić te odcienie, ale ja Wam, możecie ich nie widzieć przez, yy, przez światło, ale ja Wam potem pokażę, porównam już wszystko właśnie, yy, w przybliżeniu, na zdjęciach też, żeby to było oczywiście widoczne. I teraz tak, jedno pasmo zrobię Wam wstępnie, jakby wyglądała repigmentacja taka przygotowująca, wprowadzająca pigmenty do środka. A na osobnych pasmach pokażę Wam, jak przygotować, e, mieszankę jedną, która zawiera już wszystkie pigmenty, czyli i siedem trzy, i siedem czterdzieści cztery, i siedem jeden na wodzie trzy. Zobaczycie sobie różnicę, jak to będzie, jak to po prostu wyjdzie, tak? Jak te pigmenty się osadzą na, ym, na gotowej mieszance i jak się osadzą na go-, na mieszance przygotowującej. Także do Was wracam, jak minie oczywiście czas, y, dziesięć minut. Teraz, moi drodzy, chcę Wam pokazać, jak robię mieszankę już gotową, czyli siedem trzy, siedem czterdzieści cztery plus siedem jeden z wodą trzy procent. I teraz tak, siedem czterdzieści cztery dajemy mniej. Dajemy mniej, żeby nie było za intensywnie. On już ma w sobie pigmenty pomarańczowe i czerwone też, tak? Więc ładnie to uzupełni. siedem trzy, trochę więcej. Teraz ciężko mi to pokazać, bo ja tutaj też oczywiście nie będę wagą mierzyć, bo to mi po prostu nie odmierzy takie małe ilości, a takie pasma nie chcę też za dużo dawać.
Um, chodzi o to, że pokażę Wam właśnie, jak wprowadzić w jednej mieszance, chociaż no nie zalecam, bo to, tak jak mówię, do-, dobra, teraz dajemy sobie siedem trzy, siedem jeden, przepraszam. E, nie zaleca się mieszać wszystkiego w jednym, ponieważ, tak jak powiedziałam, te pigmenty nie są inteligentne, nie są intuicyjne, nie osadzą się tak jak trzeba w takiej kolejności. Oczywiście jeden do dwóch mieszamy sobie z tymi farbami. I tu jest trzy procent, tak? I robimy taki jakby koloryzację już docelową, czyli zobaczymy, jak nam wyjdzie po prostu na włosie jedenasty poziom i poziom dziewięć, jak nam wyjdą, e, te mieszanki, tak? Czyli wstępna repigmentacja dwuetapowa i jak nam wyjdzie, e, na tym samych poziomach właśnie kolor już taki gotowy, przygotowany już pod normalną koloryzację, tak? Zaraz sobie zobaczycie, jak to wyjdzie właśnie, jaka będzie różnica na tych włosach przed wstępną repigmentacją, a jak wyjdzie w ogólnej mieszance. Dobra, i tu mamy poziom znowu jedenasty, tak? Widzicie? Taki jasny. I nakładamy sobie już taką gotową mieszankę siedem trzy, siedem czterdzieści cztery i siedem jeden. I teraz zobaczymy, jak te pigmenty osadzą się we włosie, jeśli nałożymy je oczywiście wszystkie naraz. Pamiętajcie, że jest tu i trochę czerwieni, i jest tu złoto, i jest tu popiel niebieski. Jak one nam się osadzą. Zawsze powinniśmy popatrzeć, jak idziemy z poziomu na przykład jedenastego, no to tam praktycznie nie ma już żadnego złota, nie ma nic. I idziemy do poziomu siedem, no to po drodze mamy złoto plus miedź, tak? Więc te pigmenty musimy osadzić we włosie. Pamiętajcie, że chłodne pigmenty os-, y, wyglądają na ciemniejsze, tak? Więc jeśli chcemy zrobić poziom szósty, zróbmy lepiej poziom siódmy, jeśli idziemy w chłodne odcienie, bo one wyjdą nam i tak trochę ciemniej, tak? Chłodne pigmenty zawsze wychodzą ciemniej odcienie niż, niż ciepłe.
Jeśli byśmy chcieli uzyskać poziom szósty, ale ciepły, no to możemy śmiało iść w poziom szósty, tak? Szósty. Natomiast jeśli idziemy w poziom szósty na chłodny, no to lepiej zróbmy na wstępnie poziom siódmy, żeby nie wyszło tak mocno ciemno. Także wtłaczamy z, tych, z tej jedenastego poziomu do siódmego wtłaczamy pomarańcz i złoto, bo to są brakujące, utracone pigmenty wcześniej, więc musimy je wtłoczyć. I teraz robimy mieszankę całą razem z tym siedem jeden i potem zobaczycie, co tam wyszło. Moi kochani, tutaj było wstępnie, tutaj nałożyłam najpierw na poziom dziewięć trzy, taki mniej więcej. Nałożyłam mieszankę siedem trzy z siedem czterdzieści cztery, oczywiście tego więcej, tego mniej, ze zwykłą wodą, dosłownie kapeczkę, żeby to było fajnie do rozprowadzenia. Trzymamy wtedy ten włos dziesięć minut, dziesięć minut i nie zmywamy tego, tylko ściągamy nadmiar z włosów, tak, ściągamy nadmiar, wyczesujemy i na to nakładamy docelową mieszankę siedem jeden z trójką wodą czterdzieści minut. Jeszcze się nie zrobiło, tu czekam, aż się zrobi. Tak samo tutaj. Tu był poziom jedenasty, tak? Tu był poziom jedenasty i nałożyłam tą samą mieszankę. siedem trzy, siedem czterdzieści cztery, oczywiście tego mniej. Zwykła woda, dosłownie dziebeczko, żeby było rzadsze, żeby się fajnie rozprowadzało. Na dziesięć minut. Po tym upływie czasu nadmiar ściągamy z włosów, wyczesujemy, ściągamy to po prostu palcami i nakładamy później siedem jeden z trójką na czterdzieści minut. Na razie ten kolor wygląda tak. Tutaj nałożyłam od razu na poziom jedenasty, siedem trzy, siedem czterdzieści cztery, siedem jeden, przy czym tego mniej. Na trójce i trzymamy czterdzieści minut, prawidłowy czas. Jak na razie wygląda to tak, czyli tu mamy całą mieszankę zawartą już naraz na poziomie jedenastym były włosy. Tutaj mamy natomiast tą samą mieszankę gotową na poziomie dziewięć. I to samo dałam właśnie tutaj na po-, na wodzie trzy, trzymamy czterdzieści minut. Więc zobaczcie, tu na poziom dziewięć trzy nałożyłam tą całą mieszankę docelową. Tu na poziom jedenasty nałożyłam tą, tą mieszankę docelową, a tu były wstępne wprowadzenia pigmentów na dziesięć minut, potem dopiero docelowy kolor. Więc zobaczymy po upływie czasu, jak to wszystko wyszło. I zobaczcie, mniej więcej tutaj jest poziom dziewięć trzy.
Tutaj była nałożona mieszanka całkowita, wszystko naraz. Popatrzcie, jaka jest różnica, co się robi. To jest dziewięć trzy, na taki nałożyłam właśnie całą mieszankę. Tutaj mamy dla różnicy na poziom jedenasty nałożyłam tutaj właśnie całą mieszankę. Yy, przepraszam, wstępna była yy, prepigmentacja właśnie wprowadzenia yy, ciepłych tonów, czyli złota i miedzi. Po dziesięciu minutach było nałożone tylko ten odcień z wodą trzy, a tutaj mamy ten sam poziom, na ten sam poziom nałożyłam całą mieszankę z trójką wodą na czterdzieści minut. Także zobaczycie, jaka będzie różnica. Moi kochani, a więc tak wyszło. Tutaj był poziom taki. Zastosowałam właśnie tak, jak wcześniej mówiłam. Tutaj dałam na poziom dziewięć trzy, czyli taki poziom to był. Zastosowałam siedem trzy plus siedem czterdzieści cztery plus siedem jeden na trzy procent wodzie na czterdzieści minut i tu była ta mieszanka już cała w środku. Jeśli natomiast chcemy uzyskać taki typowy siedem jeden, to ja bym tu dała mniej tego siedem czterdzieści cztery. Z tego względu, że on jest dość intensywny. Ja nie miałam czym się innym posłużyć, dlatego go dałam, ale dobrze by było na przykład mieć siedem trzydzieści cztery na przykład, tak? Albo potem, albo siedem czterdzieści i go po prostu dać mniej. Natomiast kolor jest bardzo fajny, taki poziom właśnie siódmy taki. Natomiast jeśli chcemy go trochę chłodniejszego, wtedy, tak jak mówię, dajemy mniej tego siedem czterdzieści cztery do, um, do prepigmentacji, yy, albo po prostu trochę więcej siedem jeden, tak? Tutaj natomiast mieliśmy tak samo poziom dziewięć trzy, ale dałam, um, zrobiłam to po prostu tak jak trzeba, czyli wstępna prepigmentacja, wprowadzenie pigmentów siedem trzy, siedem czterdzieści cztery um, na wodzie, zwykłej wodzie. E, troszeczkę dosłownie, żeby ta rzadkość była taka do nałożenia. Potem po dziesięciu minutach ściągnęłam nadmiar koloru i nałożyłam na to siedem jeden z trójką na czterdzieści minut. Tutaj pewnie też y, znaczenie ma ogromne, ile czego dajemy i to ja sobie zdaję sprawę, tylko chciałam Wam przybliżyć właśnie mniej więcej, jak te efekty wyglądają. Widzicie? I tu był taki poziom, jest teraz taki.
Tak, tutaj mieliśmy poziom jedenasty i tutaj zastosowałam najpierw na jednej mieszance dałam siedem trzy, siedem czterdzieści cztery i to jest to potrzebne, co jest do przygotowania płótna włosa brakujących pigmentów, czyli złota i miedzi. I tu dałam na troszeczkę wody zwykłej na dziesięć minut. Wyczesałam nadmiar, nie umyłam, tylko wyczesałam i na to dałam siedem jeden na trójce na czterdzieści minut. Zobaczcie, że efekty są bardzo podobne, ale to też ma znaczenie później w tym, jak długo kolor się będzie utrzymywał. I tu tak samo dałam, tylko właśnie mieszankę już całą w jednym, całą w jednym, bez wstępnych wprowadzania pigmentów. Dałam wszystko do jednej miski i wyszedł efekt taki. Także tak jak mówię, wszystko zależy od tego, jakie mamy włosy, jak mamy przygotowane, jak zapielęgnowane. I tutaj trzeba patrzeć na to, żeby uważać z tym siedem czterdzieści cztery, bo on jest mocny. Jeśli mamy siedem czterdzieści, wiadomo, on jest trochę słabszy, mniej napigmentowany, natomiast dobrze jest pracować właśnie mieszankami na przykład siedem trzydzieści cztery, tak? To w zależności od tego, ale zawsze ważne jest, żeby uzupełnić te brakujące pigmenty. Zobaczcie, mieliśmy tutaj poziom jedenasty i pięknie nam tutaj wyszedł bez żadnych zieleni, bez jakichś tam szaroburych odcieni.